Gdyby rozpoczęła się wojna nuklearna pomiędzy Związkiem Radzieckim a Zachodem, jeden z punktów dowodzenia mieściłby się niedaleko Legnicy. Bunkry były tak przygotowane, że znajdujący się w nich radzieccy generałowie przetrwaliby wojnę i byliby jedynymi ludźmi zdolnymi przejąć władzę nad tymi, którzy zostali po atomowej zagładzie. Ten podziemny świat wojny do niedawna był najbardziej strzeżoną tajemnicą Armii Radzieckiej. Osobom nieupoważnionym interesowanie się tymi instalacjami groziło skazaniem za szpiegostwo.
Całe stanowisko dowodzenia i poszczególne schrony były otoczone ścisłą tajemnicą. Tutaj Polacy nie bywali. Po raz pierwszy żołnierze czy oficerowie Śląskiego Okręgu Wojskowego otrzymali to po odejściu wojsk Federacji Rosyjskiej. Rosjanie tak dalece utrzymywali tutaj tajemnicę, że nawet ich oficerowie, którzy byli tutaj dowożeni na różnego rodzaju ćwiczenia, to jechali w samochodach z zasłoniętymi firankami, nie wiedząc w zasadzie, gdzie znajdują się te stanowiska.
Gdyby nie wielkie anteny skierowane w cztery strony świata, nic nie wskazywałoby, że w pobliżu pod ziemią są setki metrów tuneli. Tam niczym mrówki pracowali ludzie.
Stanowisko dowodzenia było przygotowane do kierowania na wypadek zagrożenia zachodnim teatrem działań wojennych. Oczywiście przygotowane przez wojska radzieckie, a później przejęte przez wojska Federacji Rosyjskiej. Stanowisko dowodzenia składa się z trzech podziemnych bunkrów położonych w stosunku do siebie w odległości kilkunastu kilometrów. Bunkry przygotowane na wszelkie możliwe zagrożenia, włącznie z uderzeniem jądrowym, a więc hermetycznie zamykane drzwi. Bunkry, które miały za zadanie zapewnić funkcjonującym oficerom, całemu sztabowi pracę na wypadek zagrożenia.
Podziemny kompleks dowodzenia w razie wojny mógł działać przez kilka miesięcy w całkowitym odcięciu od świata. Wtedy z hukiem zatrzasnęłyby się całe rzędy hermetycznych drzwi. Na zewnątrz nic nie przeżyłoby atomowego skażenia, tymczasem dwa piętra pod ziemią oficerowie na mapach zaznaczaliby zdobyte terytoria.
Sądząc po wystroju i po rzeczach, które pozostały, tutaj były zainstalowane mapy potencjalnego pola przeprowadzanych ćwiczeń, czy potencjalnego pola walki. Mapy zapewne były podświetlane, tak na to wskazują urządzenia tu zainstalowane. Były pewnie jakieś planszety, na których oficerowie nanosili kolejne sytuacje taktyczne czy operacyjne.
Można się tylko domyślać, co czuliby ludzie czekający pod ziemią, aż zmniejszy się skażenie. Lecz nawet gdyby zostali zwycięzcami, objęliby władzę nad ruinami i księżycowym krajobrazem.